Cześć, z tej strony Rico, a to jest kolejny odcinek z Minecraft. To jest już czwarty odcinek i w tym odcinku myślę, że wybudujemy sobie domek. O, tu już się potworki palą, bo dopiero się wyspałem. Tak, chcę sobie zbudować domek. O, właśnie, pozbieram jeszcze tych kwiatków, bo te kwiatki mi się przydadzą. Nie wiem ile, ale zbiorę te i myślę, że już wystarczy. Jeszcze tam są, jakby zabrakło. Te kwiatki potrzebne mi będą na barwnik. Tu jeszcze jedno żelazo mam. Dobra, trzeba podkładać te rzeczy, mam ich naprawdę za dużo. Dobra. Weźmy sobie żwir. Nie to. Żwir. Tutaj jest jeszcze. I już nie mamy żwiru. Dobra. Z tego sobie zrobimy barwniki. I z tego zrobimy też barwniki. Dobra, mamy 34. Myślę, że wystarczy. No i robimy oczywiście cement. Nie wiem, ile go będę potrzebować. Myślę, że tak tyle zrobię. 4 staki. Chyba aż za dużo będzie. No ale dobra, zobaczymy. I teraz trzeba znaleźć jakieś dobre miejsce na domek. Może zjem coś? Chwila, bo tam jest creeper. Ja go może od razu podjadę. No i dobra. Mamy. Chcę sobie zbudować domek, ponieważ mam za dużo rzeczy. I już sobie urządzę. Tam jest pustynia. Czyli najlepsze miejsce chyba będzie gdzieś tutaj. Albo tutaj. Ale tutaj może zrobimy kiedyś jakąś farmę. Chociaż nie wiem, gdzie by ten domek postawić. Dobra, myślę, że tutaj będzie dobre miejsce. Wykosimy trawę. Już mam plan, jaki domek chcę zbudować. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, mam dirta? Mam. Jeszcze sprawdzę, czy wszystko się nagrywa. Dobra, wszystko się nagrywa. To skopiemy, bo takie brzydkie tutaj jest.
Łopata się skończyła, ale to nie jest żaden problem. Świnka. Trochę trzeba będzie tutaj skopać. Będziemy mieli dużo dirta. Ciekawe, czy się przyda jeszcze. Raczej się przyda. No i zaraz sobie tutaj postawimy domek. Dobra. Jeszcze tutaj trawę wykoszę. Dobra. I tutaj zaczniemy budować. Tu by było wejście. O, na przykład tak. I coś takiego. Dobra, wejście będzie tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze tu zobaczymy, czy się zgadza. 4, raz, dwa, trzy, cztery. No i dobra, już się zgadza. Teraz bierzemy sobie cement. Tutaj może postawimy jakąś podłogę. I będzie trzeba skopać jeszcze ten teren cały. A tu już mało jest tego. A właśnie, polecimy jeszcze sobie do naszego domku w wiosce. Od razu damy piasek do przepalenia, żeby były szyby później. Żeby nie trzeba było czekać. 5 piasku tylko mam. Dobra, na szczęście tutaj mamy blisko. Nie potrzebuję dużo piasku na szyby. Ale troszeczkę trzeba myć.
A cementu już na pewno wystarczy. Dobra, wystarczy tyle piasku. Jajko można sobie tu rozbić. Dobra, nic nie ma. I tu jest jeszcze tych kwiatków dużo, moich ulubionych. Trzcinę będzie można zaraz zebrać. Dobra, przepalamy piasek i lecimy dalej budować. Domek nie chcę, żeby był jakiś duży, tylko wystarczy mi, żeby był przytulny. Będzie trzeba pójść po glinę na terakotę. Ale tutaj na razie postawimy dirta. Chwila, bo jeszcze okna będą. Dobra, to najwyżej później się zrobi miejsce na okna. Najlepiej by było już robić okna. Dobra, ile to ma wysokości? Dwie kratki. Dajmy sobie od razu drzwi. Tu by było. Ach. I teraz tutaj. I tutaj. No i dobra, coś takiego będzie. I lecimy teraz po szyby. Od razu wstawimy szyby, żeby później nie trzeba było tego podmieniać. Dobra, tyle wystarczy. Nawet myślę, że będzie za dużo. Niepotrzebnie zaskoczyłem.
Dobra. I dajemy cement. Dobra, to już będzie trzecia kratka wysokości. To jeszcze jedną. Noc się robi, ale to bez problemu, bo zaraz pójdziemy sobie spać. Ale trochę tu oświetlimy. Na razie tak jakkolwiek stawiam, żeby... Bo to i tak będzie jeszcze ten zalany wodą, więc pochodnie i tak spadną. Idziemy szybko spać. Tu już się skończyło przepalać. Dobra. I lecimy dalej na budowę. Jak tam nasz villager z mendingiem? No jest. Może zrobimy coś takiego. Chociaż nie będę mógł wtedy handlować z nim. Co jest? Aha. No to nieźle, słuchajcie. Nie mamy mendingu już. Się zmienił nie wiem jak. Jakim cudem? No dobra, to jeszcze raz sobie ten znajdziemy. Ale na razie się zajmijmy domkiem. Teraz to zrobimy w ten sposób. Będziemy to zalewać.
Jeszcze trawa się sama kosi. Dobra, i już kończymy tutaj. No i dobra, mamy już beton. Tu też powinno być okno, wiem. Ale później zobaczycie coś. Chwila, tu chyba za szeroko jest. No nie, niby dobrze. No dobra, jest git. I teraz... Dobra. Zalewamy całość. No i dobra. Teraz to zbieramy i będziemy dalej budować domek. To jest już beton. Więc mamy domek z betonu. Także fajnie. Dobra. Teraz znowu się podsadzamy. Już jest na 4 kratki. To teraz budujemy coś takiego.
Dobra. I z drugiej strony. Nie tu. Dobra, tutaj. No i dobra. Teraz trzeba pójść po glinę. Gdzie może być glina? Tam przy wodzie może gdzie ostatnio będzie. Zobaczymy. Jeszcze został mi stak cementu. Może się go jakoś wykorzysta. Dawaj mi to. I jeszcze tu. Dobra. I gdzie tu jeszcze jest glina? Co tu nie ma gliny? O, dobra, jest. Ale z tego co widzę, to tu nie ma tego dużo. O, o. Czego to bije aż po jednym serduszku? Zobaczymy, ile tego będziemy mieli. 19 bloków, no to jest zdecydowanie za mało. Jeszcze pójdziemy w drugą stronę zobaczyć. Czy tu gdzieś jest? O, dobra, tu jest trochę. Pewnie poszukam gliny poza odcinkiem, bo tej na pewno nie wystarczy.
O, tutaj jest sporo nawet. Ale już się kończy. Dobra. O, i tu jest. Tu jest więcej z tego, co widzę. Dobra, nabieramy powietrza. Ciekawe, ile tego będziemy mieli. Jak zbierzemy to złoże tutaj, że tak powiem. Dobra, ostatni raz wypływam w górę. Dobra. A, nie w tą stronę. I ile mamy tej gliny teraz? O, ponad tak. No to całkiem nieźle. Teraz trzeba ją oczywiście przepalić. Ten domek na razie jakoś dobrze nie wygląda. Ale jak będzie skończony, to może... To na pewno będzie lepszy. Dobra, wkładam to do piecyka. I to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam oczywiście do oglądania następnych. Do zobaczenia. Cześć!